Dzień dobry, witam dzisiaj wszystkie osoby spod znaku raka i zapraszam Was, moi piękni, do czytania dla Was na październik. Jak się pokazuje ten miesiąc w ogólnych energiach dla osób spod Waszego znaku? Co Wam sprzyja, co Wam przeszkadza, na co zwrócić uwagę. Kilka słów na temat miłości, na temat sytuacji rodzinnych, finansów Waszych i pracy, co Was będzie dotyczyło w październiku. Będzie też jedna karta z przesłań anielskich, czyli wskazówka, w którą stronę kierować swoją uwagę, żeby było jak najlepiej. Dziękuję za wsparcie przez Buy Coffee, przez Patronite. Dziękuję za polubienie. Pamiętajcie o subskrypcjach, żeby być ze wszystkim zawsze na bieżąco. Dziękuję za komentarze. Życzę z góry cudownego października i zapraszam. Tak jak Wam życzę, tak myślę, że będzie. Bardzo to może być dla Was fajny miesiąc, zakończony sukcesem, zwycięstwem. Pierwsza karta, która Was w ten miesiąc wprowadza, to jest dziewiątka monet. Tutaj się realizują wszystkie nasze życzenia, zwłaszcza w kwestiach materialnych, prawda? W dziewiątce jesteśmy wypłacalni, mamy dobrą pozycję finansową, udało nam się zrealizować, zakończyć wszystko to, co rozpoczęliśmy z sukcesem materialnym. Dziewiątka pucharów pokazuje, że mamy z tego satysfakcję, jesteśmy zadowoleni, więc widać, że ten październik jest jakimś czasem dla Was zakończeń czegoś, prawda? Może to są jakieś Wasze projekty, może to są jakiekolwiek, nie wiem, jakie mogą być u Was działania, ale one przynoszą Wam stabilizację, zadowolenie z efektów, no i coś nowego się do Was zbliża. Bo pomimo, że właśnie tutaj ten początek miesiąca pokazani jesteście w energii dziewiątek, czyli właśnie zbierania już tych ostatecznych plonów, zakańczania, tu jest dużo pokazane samodzielności w tym, to jednak przed Wami jakieś nowe wyzwania i nowe etapy, czyli dokładnie nie macie takiego czasu, powiedziałabym, na oddech, bo wyzwaniem jest właśnie nowy pomysł, nowe miejsce, nowe idee, nowe realizacje, wyjazdy, nowe miejsca, bo jest też karta rydwanu i zmiany. Jest w październiku zmiana, z którą trzeba sobie poradzić, ogarnąć ją, w którą prawdopodobnie trzeba wejść. No, na podstawie Waszego czytania jest też as monet pokazany.
Czyli dobre perspektywy, na które myślę, że czekaliście. Dobre perspektywy, dobre początki, no ale tak sobie myślę, że jak jestem tutaj pokazany z początkiem października w energii dziewiątek, no to ja już dużo swojego czasu, uwagi w coś włożyłem lub włożyłam, zainwestowałam. Cieszę się z tych efektów, a tu już muszę brać się za coś nowego. To może być taka jedna wersja, drugą wersją może być dla kogoś to, że kogoś sytuacja tu po prostu w dziewiątce monet jest pokazana finansowa jako bardzo dobra. Spełnienie życzeń jest pokazane i właściwie niczego mi nie brakuje, a mam tutaj możliwości, mam możliwość wyjazdu, mam nowe perspektywy, tak? Może na które czekałem. W myślach waszych pokazana jest dwójka monet, czyli współpraca, handel, coś bardzo szybko się realizuje. W ósemce buław jest bardzo duża intensywność w działaniu, więc tutaj wybieramy najważniejsze rzeczy. A może jest wam trudno po prostu tak to wszystko w jednym czasie ogarnąć, prawda? Bo może właśnie niekoniecznie jesteście w takim nastroju, żebyście chcieli się bardzo w coś mocno angażować. I te nowe wyzwania właśnie dlatego są pokazane, powiedzmy, w opozycji do waszego aktualnego stanu. No ale to jest tylko taka jedna możliwość, jedna perspektywa. W waszych myślach ta ósemka buław pokazuje dobre wiadomości, pokazuje konieczność szybkiego działania, pokazuje dużo działania, kontakty może pokazywać z innymi ludźmi, nawet dalsze. Dwójka monet, tak jak mówiłam, wybory, decyzje, ale też współpracę. Bardzo korzystne finansowo. Połowa miesiąca ósemka mieczy może pokazywać wasze ograniczenia. Ja bym to bardziej widziała ograniczenia, które dotyczą na przykład komunikacji, jasnego przekazywania informacji albo ograniczenia, które są związane z waszym sposobem myślenia, które są powiązane z tym, co na podstawie, czyli dobrymi perspektywami w sferze zwłaszcza materialnej, bezpieczeństwem, nowymi rzeczami, zmianami w pracy. O. Tu mamy połowa miesiąca, jakbyśmy byli w jakimś może niepokoju czy obawie przed czymś, co może nas dotyczyć, ale tak faktycznie nie dotyczy, tylko my tutaj być może mamy niską samoocenę, być może się czegoś obawiamy.
To jest zupełnie zbędne, prawda? To tak dla jasności. Wasz punkt widzenia jest pokazany giermek monet, nauka, lojalność, nowe miejsca, zbieranie doświadczeń, praktyka, współpraca najbardziej pokazana z bliską osobą. Z partnerem może być. Z zewnątrz bardzo mili ludzie się pokazali, którzy Was doceniają, którzy Wam pomagają, którzy z Wami współpracują, którzy Was lubią. Może ktoś do kogoś wraca. W Waszych nadziejach i obawach król mieczy. Może osoba, z którą kontakt nie jest częsty albo jest zatrzymany, albo król mieczy może pokazywać wagę wodnika bliźnięta. Król mieczy może pokazywać jakąś osobę prawną, która jest w Waszych nadziejach i obawach. Wszystko, co jest urzędowe, formalne, prawne, oparte na faktach, zgodne z literą prawa, to jest król mieczy. W tym zakresie, w tych energiach, tutaj są pokazane Wasze nadzieje i też obawy. Król mieczy jako finalizacja spraw formalnych może się pokazywać. Może ktoś ma jakieś sprawy urzędowe lub sądowe na przykład i tutaj ma dlatego to w nadziejach i obawach pokazane, to ja już nie wiem, ale tak mówię, jak to widać. Koniec miesiąca. Pełne zwycięstwo, sukces, satysfakcja, radość, wsparcie w działaniu. Gloria w 100%. Tak. Tutaj jeszcze jest do tego pokazana karta cesarza, która razem z szóstką mówi o bardzo dużym sukcesie, poprawie sytuacji finansowej. Cesarz jest symbolem pracy i pracowitości, która przynosi najlepsze efekty materialne, czyli wszelkiego rodzaju wzrosty finansowe, wysokie stanowiska. Taka pozycja na samym wierzchołku możliwości możliwych. Cesarz, szef, imperator, czyli ktoś, kto zarządza innymi osobami. Cesarz symbolizuje osoby na wyższych stanowiskach, mogą być jakieś osoby z zarządu na przykład pokazane. Mówi o sukcesie wypracowanym, tak bym widziała to. Z tą szóstką buław. Fantastyczne pod względem finansowym zakończenie miesiąca.
Moi kochani, a jeżeli byśmy patrzyli na ten rozkład, troszeczkę przyjrzeli się uczuciom i relacjom, to tutaj druga talia nam pokazuje maga, który mówi, że na pierwszym planie są nowe przedsięwzięcia. Tak jakby uczucia same czy emocje troszeczkę musiały zostać przeniesione na plan dalszy, bo tutaj przede wszystkim interesy, marketing, przekazywanie wiedzy, informacje w karcie maga, odwaga w nowych przedsięwzięciach. Tutaj jest karta siły też, która mówi, że to jest bardzo duże zaangażowanie. Przypomnę, że wasz punkt widzenia był pokazany również w giermku monet jako nowe miejsce, współpraca z bliską osobą. Więc może początek miesiąca jest pokazany, jakbyście raczej coś sami realizowali, ale macie w myślach pokazaną tą dwójkę monet, która może mówić o kooperacji i być może jesteście bardzo samodzielni, a tutaj macie jakieś nowe wyzwania, które właśnie dlatego są na wyzwaniu, że trzeba to połączyć na przykład z jakąś jeszcze osobą. I może jest to dla Was zadanie, misja do spełnienia. No i zobaczcie, tutaj dobrałam jeszcze, jeżeli chodzi o miłość, uczucia, relacje, związki, jedną kartę i tu mam maga, więc może to oznaczać na przykład poznanie kogoś nowego, relację, którą nawiążemy na przykład w innym miejscu niż nasze miejsce codziennego zamieszkania, albo przy okazji nowych projektów, realizacji jakichś zawodowych, że się w tą relację angażujemy, albo w stałych relacjach, jeżeli ktoś takie ma, ma nowe pomysły, tutaj nowe inicjatywy, spontanicznie podchodzi do jakichś tematów i stara się, żeby te relacje, w których jest, były takie ożywione, radośniejsze, żeby się w nich więcej działo. No właśnie, w sumie bardzo fajne karty. W ogóle ten miesiąc dla raka, muszę Wam powiedzieć, że jest bardzo miły, przyjemny, fajnie pokazany, więc ja sobie nie wyobrażam, żeby coś tutaj mogło być dla Was niefajnego. W rodzinie też są pokazane powody do radości na pewno. Otoczenie, atmosfera bardzo fajna. Towarzysko się udzielamy, spotykamy. Dobrze się czujemy w swoim towarzystwie, dużo robimy razem. Przyjemne. Finanse. <laughs> Zobaczmy, no, co na finansach. Bardzo ciekawe, prawda? Bo na finansach znowu mamy tą dwójkę kielichów, którą już raz mówiłam, że mamy tutaj. W punkt karta dwójki kielichów i giermek monet, które pokazywały nasz punkt widzenia. Mówiłam też o dwójce tutaj w waszych myślach. I tu znowu współpraca, pieniądze zarabiane z kimś, z kim Kto jest moim partnerem, kogo lubię? Mąż, żona także. Jest rycerz mieczy. Intensywność w komunikacji rycerz mieczy pokazuje zwroty, zmiany akcji, szybkie wyciąganie wniosków. <laughs> Piątka buław tutaj pokazuje, że no troszeczkę może być napięta atmosfera z tym związana. Każdy może ciągnąć w swoją stronę, chcieć swoje realizować. Może i raki chcą też po swojemu wiele rzeczy robić. Ale tu ta współpraca jest pokazana. I może tutaj właśnie ja bym powiedziała, zwróciła uwagę na te karty w połowie miesiąca. Tutaj były pokazane wasze ograniczające was przekonania związane z nowymi inicjatywami. Więc tutaj ta karta ósemki mieczy właśnie wam daje taką jasną informację, żeby wyjść poza te schematy, żeby bardziej być otwartym na propozycje na przykład, czy sposób myślenia innych osób. A praca, moi kochani, no to zobaczmy tą pracę. Mamy sprawiedliwość i siódemka kielichów. Sprawiedliwość mówi o uczciwym podejściu do wszystkiego. O umowach może mówić. O siódemka kielichów mówi o bardzo życzeniowym spojrzeniu na te sprawy, ale też o wielu możliwościach. Sprawiedliwość może pokazywać Wam kontrolę na przykład różnego rodzaju, gdzie jesteście oceniani, Was ocenia ktoś. Sprawy formalne. Tutaj byłoby właśnie takie niefrasobliwe na to spojrzenie, niekorzystne dla Was i może wtedy Wam przynieść rozczarowanie. W karcie sprawiedliwości trzeba bardzo odpowiedzialnie do wszystkiego podejść, co dotyczy Waszej pracy. Odpowiedzialnie, rzeczowo, terminowo, niczego nie można zaniedbać, bo karta sprawiedliwości na pracy mówi, dostaniesz dokładnie to, na co sobie zapracowałeś, zasłużyłeś, jak się przygotowałeś do czegoś, taki będzie teraz rezultat, efekt, więc dlatego tu jest, nie ma czegoś takiego, że coś się samo zrobi, coś się samo załatwi, będziecie rozliczeni ze wszystkiego, jeżeli pracujecie na coś, mam nadzieję, że tak to właśnie będzie, to dostaniecie nagrodę, tak powiem, za to, jeżeli zaniedbacie, będą konsekwencje. No, tak to wynika. Zapraszam oczywiście Was, moi drodzy, do czytań indywidualnych.
Jeżeli ktoś ma jakieś sprawy związane na przykład ze swoją pracą i są to jeszcze jakieś sprawy sądowe, to on tutaj może być pokazany jako osoba, która patrzy na te sprawy właśnie w taki sposób, jakby się chciało i też mniej pozytywnie ocenia sytuację, w której jest. A tutaj też byłaby taka sugestia, żeby spojrzeć na to, co się udaje zrealizować, już udało. Moi drodzy, dla raka na październik jedna karta z przesłań anielskich, co się pokazuje dla osób spod znaku raka na październik. Jaka rada? W tytule karty nagradzaj się. Ostatnio dużo od siebie dawałeś, więc czas, żebyś i ty coś otrzymał. Znajdź chwilę, by się nagrodzić. Równowaga dawania i przyjmowania jest niezbędna dla utrzymania stałego, wysokiego poziomu energii, nastroju i motywacji. Tak, zachęcam do pokierowania się radą. Dziękuję za Wasz czas, uwagę. Zapraszam na kolejne filmy. Do następnego razu.